Siema, siema, z tej strony mabu pro sześćdziesiąt pięć, to jest kolejny odcinek na tym kanale i dzisiaj mam urodziny. Kończę dziesięć lat. dwudziestego dziewiątego grudnia, jak właśnie dzisiaj jest. I mam wyz- no, wyzwanie, żeby skorzystać z opcji zagraj ponownie dziesięć razy. No jeszcze mam dziewięć. Zbiorę klejnoty, wygraj i na E M S mam jeszcze pokonać przeciwników. Może być troszeczkę trudno, bo mam te lagi. Kurde. Chodź tu. No, typek mi zabrał jednego tego. Jednego fraga. No i widzicie, sami widzicie, jakie mam lagi. Giń. Giń, panie Janie. Kurde, zabrał mi fraga, ale okej. Okay. Spoko. No zadaj mi go zabić. A, ja zginęłam od armatki. Cały ja. Cały ja. A i właśnie wbiłem też siedemdziesiąty level, więc jest dobrze. Kurde, bierzcie. Kurde! Co za noob. Mm, super, przegramy to. Mm. Już była wygrana, nie? Już była wygrana. Nie, idziemy na solo. Albo na duo. A i też wbiłem szesnaście tysięcy pucharków. No głupie lagi, Boże święty. Jak gram ogólnie, to nie mam żadnych lagów, nie? Nie musisz mi pomagać, bo sam chcę sobie.
Chodź, że to panie. Panie mój star. No i patrzcie, wy to widzicie? To jest nienormalne. Zabij go już. Co, boisz się? Wow, brawo. Ser- porąbane. Te lagi. Mój kill. O, co za kradziej. Ta jeszcze ile, no. To jeszcze. Co jeszcze? Co? No przecież nikogo nie zabiję. No kurde! No kurde, daj mi go zabić. Po prostu serio, nie wytrzymam. Jeszcze mi tu wieje, nie, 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 nie wytrzymam. No właśnie. No kurde, weź, weź ulta i będziesz miał większy zasięg. Cały czas się boi. Przecież jakiś noob jest, stoi w strefie jak nie wiadomo kto. Po prostu się nie da grać na tych lagach. Po prostu się nie da. Na mapie konkursowej przynajmniej będę te fragi robił. Co to za mapa? No ja faktycznie ta mapa. O, serio. No i weź się wal ode mnie. Wal się. Ale że ja tak długo lecę? Dobra. Dwóch zabitych.
No wal. <laughs> I'm the best. Serio, nie wiemy, co się tu dzieje. Ta mapa jest dziwna. Bardzo dziwna. I O T O I O T S T T T R T T T. No nie, ta M C jest przecież normalna. No kurde. Co to za lagi? Ta jeszcze tylko tik mi tu brakował. Co za chamstwo. No shit, no ja... Co to ma być? Co to ma być? To jest po prostu nienormalne. No i patrzcie, widzicie te lagi? Ta, jeszcze niech mnie Poko pokona. Na pewno. Wal się. Ulany Poko. No patrzcie, co to za lagi. No wiedziałem. Lagi durne. Nienawidzę Brawl Stars. Po prostu to zmieńcie. Sobie będę kupywał te gadżety, bo nie mam gdzie ten wydawać. To po prostu nie wytrzymam z tymi lagami, serio. Gdzie jest ta Nita? Nita, Nita. Jeszcze sobie ją ulepszę. Teraz zostawiam, żeby ulepszyć Edgara. Co to za mapa?
No patrzcie, widzicie te lagi? Hmm. Po prostu nie wytrzymam. Nie, dobra, to było na tyle z tego odcinka. Trzymajcie się. Nie zapomnijcie, żeby walnąć suba i subskrypcję, bo lecimy do końca roku po dziesięć subskrypcji. Raczej nie jest to możliwe, ale no, wiecie, chęci się liczą. No i nara.